Ale kiedy tak naprawdę nic nie robiłaś i czy w ogóle to miało miejsce kiedykolwiek? I nie mówię tutaj o czytaniu książki, o piciu kawy. Mówię tutaj o tym, że po prostu jesteś, po prostu oddychasz i nie robisz nic. Odbierasz życie wszystkimi zmysłami. Odbierasz życie poprzez zmysł wzroku, słuchu, przez czucie, zapach, węch. Ciężko jest sobie to wyobrazić, ale ja znam taki mini stan i znam też stan nic nie robienia, kiedy przeżywam pielgrzymkę na Camino. Jestem wtedy bardzo, ale to bardzo w chwili obecnej. Nie interesuje mnie nic innego, jak tylko to, żeby żyć, żeby mm, przejść z punktu A do punktu B, żeby mieć co zjeść, żeby mieć co wypić, w sensie wody, <laughs> płynów, żeby odpocząć, żeby dojść do miejsca, gdzie będę mieć nocleg. Tak bardzo, ale to bardzo lubię te momenty, kiedy nic nie robię, czyli nie ma celu, nie ma y, konkretnego zadania do wykonania, tylko po prostu jestem. To jest bardzo ciekawy stan. Proponuję, żebyś to wypróbowała. Ja nauczyłam się tego, kiedy zaczęłam medytować i to jest zorientowanie swojej uwagi na to, co dzieje się w ciele, na to, co dzieje się w umyśle i nie wchodzenie w myślenie i na to, co dzieje się w naszych emocjach.